Cześć, z tej strony Franek i będzie kolejny odcinek e, Minecrafta, ale mam rękawice nieskończoności. To ma bardzo dużo e, mocy po prostu. Na razie mam kamienie tutaj wyłączone, ale dobra. Sorry, że ja, ja teraz nagrywam na dwa ty-, na, no dobra, na jeden kropka dwanaście update, jak widzicie, w ogóle nie ma akselatów i te inne moby takie, co były wcześniej. I na przykład nowe update'y, bo pamiętacie, że drzewa inaczej wyglądają. I teraz tak, ym, sorry, że ja nagrywam na telefonie, bo na laptopie się w ogóle nie da nagrywać starej wersji. I teraz tak, pan pokaże tę moc właśnie Thanosa. Poczekajcie chwilę, co jest? Dobra, jest tak. E, mogę sobie zamrozić właśnie te moby, jak, jak widzicie. Nawet mogę je atakować, ale nic mi nie zrobią. No, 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 nie wiem. Frozen. Mogę ją atakować, tą owcę, a normalnie się nie będzie ruszała. Ale teraz unfreeze i się rusza. Dobra, następ-, następny ten. Będzie tak. Kamień to będzie kamień mocy. I tak, mogę sobie strzelać laserami. Dobra. Eee, I wam pokażę na koniach. Dobra. Hit, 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 hit. Dobra. Następne to jest kamień kosmosu. Mo-, po prostu będę się gdzieś teleportował. Dałem sobie warp. No i widzicie, tu się st-, teleportowałem. Dobra, następny. To będzie kamień rzeczywistości. I kamień rzeczywistości mogę szybko zniszczyć, no, e, no te kwadraty, widzicie. Widzicie, jak szybko? Nawet animacja się nie pokazuje do tego, ale... Dobra. Co jest? Nie mogę latać? Dobra, mogę. I jeszcze mi zostały kamień ten, e, kamień, em, jakby wam to powiedzieć, kamień umysłu i kamień duszy. E, znajdę sobie jakiś tam mobów i wam pokażę, o co chodzi z tymi dwoma kamieniami. Dobra, no to F i No. I teraz F. Tak naprawdę nic nie robi ten kamień umysłu tak specjalnego, bo jeszcze nic nie wiem tak naprawdę o kamień umysłu. Nie wiem, co tak naprawdę robi. No. Nie wiem, co tak naprawdę robi ten kamień, ale chyba z zombiaków mogę sobie, z-, e, żeby one mnie nie zaatakowały. Dobra. I ostatni kamień na naszej liście to jest kamień duszy. Kamień duszy może... Po-, no, pokażę wam na przykładzie właśnie te, tego tutaj. Co jest grane? E, a, tu mamy wioskę, to wam pokażę na wiosce. Bo mogę kamieniem duszy, mogę być, no, danym mobem. No to na przykład villagerem wam pokażę coś, na przykład. Co jest? What? No to na przykład, nie wiem, no. Jak villagery nie, nie działają? Aktywowałem ten kamień duszy? O! No i teraz widzicie, jestem tym osłem czy koniem. I teraz <laughs> jakoś wyszłem z tego. I teraz. Dobra. I teraz wyjdę z tego. Poczekajcie, bo jeszcze tak nie umiem z tego wychodzić. No i mogę sobie tak pochodzić. I ten. Czemu ja klikam to cały czas? Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem. I tak, zgubiłem ten kamień rzeczywistości teraz. No, a jak zdobyć w ogóle te kamienie? E, kamień kosmosu tak na razie tylko wiem. E, ka- kamień kosmosu to mogę sobie wziąć Tesseract i wam pokażę, jak to się zdobywa. Po prostu Tesseract biorę sobie tu i rozwalam. Znaczy tak, klikam sobie prawy przycisk myszy i mogę sobie wziąć te dwa kamienie. Znaczy ten kamień kosmosu, tak?
Co ten jeszcze mod daje? To na przykład Eye of Agamotto, co Doctor Strange używa, Mine, e, Uru Ignt, Awesome Mix Volume jeden, czyli jakąś tam muzykę, młot, jakieś, jakieś tam bloki, jakiś manipulator, jeszcze Draven Forge. Tak, e, nie wiem, jak ten na razie się rzeczy używa. Tak naprawdę, poczekajcie chwilę, wyjdę z tego. I tak. I teraz wam osta- ostatnią rzecz pokażę. To akurat nie będzie stryknięcie palcami, tylko to. Ja po prostu lubię villagerów pokonywać. Nie wiem dlaczego, ale... A, a, dobra. Dobra. I pokonamy sobie jeszcze te kilka villagerów, co widzicie tutaj na ekranie. I... Ostatni. Chcesz jeszcze żyć? Dobra. Sorry. I to jak uży używam ten kamień mocy, to oni się stają takimi rzeczami tutaj. Wam pokażę tutaj Ash Pile, czyli po prostu wiecie, co to jest? Ja też wiem, <laughs> tylko ten pan... Ale patrzcie sobie. To trochę wygląda jak piramida, ale tak naprawdę to nie jest piramida. Dobra. A chcę tylko coś jeszcze jedną rzecz testować, zanim skończę ten odcinek. T N T. N T, dobra. Fill in Flint, dobra. In steel. I teraz tak. Będziemy tak robić. F, kamień, ten. Czy mi się to tak... Czy to może zatrzymać to w ogóle? Jednak to nie działa. No dobra, no to do, e, no to dobra, do następnego odcinka. Ja jeszcze noszę to, tą rękawicę i to będzie Minecraft Survival. Jeszcze będę robił, używał tą rękawicę. No to... I teraz tak. Musicie dać łapkę w górę, na serio. Wiem, że teraz powinien być ten odcinek skończony, ale jak nie dacie łapkę w górę, to was będę strzelał laserami. Dobra, no to do następnego odcinka.